Dywidendy jest to wypłata dla właściciela firmy po opodatkowaniu dochodu z firmy i zapłaceniu podatku i kwota wolna są to dywidendy możliwe do wybrania dla właściciela bądź właścicieli firm, spółek limited. Opodatkowanie do tej pory jest to 7,5% powyżej kwoty 5000 funtów, natomiast od kwietnia 2018 zmienia się to na 2000 funtów wolne od podatku, natomiast powyżej 2000 funtów dywidendy będą opodatkowane 7,5% podatku. Ten podatek płacimy my, nie płaci tego firma, tylko płacimy my jako właściciele. Dodatkowe progi są 32 i 38%, ale to już będzie dla osób, które zarabiają dużo większe pieniądze. Więc pamiętajcie o tym, żeby móc opodatkować maksymalną kwotę, jaką możecie w tym roku. Dziękuję.